Panie kucharzu, a co to teraz będzie przygotowywane?
Będzie jeszcze grill. <laughs> Tam galaretki stygną.
Będzie grill. A
Będzie grill.
sos sojowy widzę.
Będzie... Tak, sos sojowy to biorę ten zawsze ciemny. Nie wiem czemu, bardziej mi pasuje
Lubisz bardziej. Przyprawa
do kurczaka. No to mięsa.
do mięsa z czosnkiem.
Mięsa z czosnkiem. Sos sojowy. Można trochę więcej. Mieszamy i czekamy do lodówki na co najmniej na pół godziny, godzinkę, tak żeby sobie przeżarło się.
To tak, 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 żeby przeszło tym smakiem. No już jest ładnie,
I z godzinkę postoi.
ładnie wymieszane. Właśnie. A ten chyba, tą przyprawę to Wam chyba pokazywałam, jak robiłam zakupy ostatnio. To też jakaś nowość. Zobaczymy, jak to będzie się, jak będzie smakować. No proszę.
Zaczynamy.
Zaczynamy, mięsko pięknie skwierczy. No i tu czekają kiełbaski jeszcze. Witam i pozdrawiam. Witam i pozdrawiam. Teraz ja pilnuję. Moja kolej pilnowania mięsa. Przyjemny czas. Jest ciepło dzisiaj, ale już tak się wyczuwa inną porę roku pomału. Już to powietrze jest inne. Ale łapiemy te ostatnie dni w miarę ciepłe, bo później przyjdzie słota, być może. No, jeszcze przed nami złota polska jesień, to też jeszcze będzie piękny czas. Mam nadzieję taką, bo uwielbiam. A póki co, to cieszmy się przed tym okresem zimowym takimi ciepłymi dniami. Super sprawa. Ogrodowe strojenie gitary. Może coś tam zagra jubilat.
A może pioseneczka jakaś? Po 20 latach wrócił do gitary. Musi sobie przypominać wszystko. Chociaż tego się nie zapomina. Początek, później będzie lepiej, no wiadomo. No.
Tak, muszę się rozegrać, bo jeszcze...
Długa przerwa, 20 lat. Pamiętam, jak na naszym 25-leciu zagrał nam, w 25-leciu małżeństwa zagrał Mimozami wspomnienie Niemena. Jakąś balladę może. Jeszcze Krzysztof nie chce śpiewać nam tu, ale może jeszcze z czasem, spokojnie.
Nie, spokojnie, niech ja sobie ogarnę się.
Tak, tak, z czasem może coś tam będzie.
Pośpiewamy na pewno coś.
Pośpiewamy na pewno, to ważne. Bo na razie.
Ale to kwestia czasu. <laughs>
<laughs> Dobrze, dobrze. Więc wiemy wszystko na ten temat.
Wszystko wiemy na ten temat.
Tak, na ten temat, ale jak to mówią, wstęp już był, już parę akordów zagrał. No i tak wygląda gotowa pianka. Zobaczcie, jak apetycznie. Na wierzch można jeszcze owoce i dopiero galaretką zalać, ale u nas jest taka wersja bardzo apetyczna, smaczna, bo jest taka kwaskowa od tych galaretek. Nie jest mdła. Bardzo fajna opcja. Oczywiście też był tort dla jubilata, ale zapomniałam nagrać, <laughs> więc nagrywam już po rozpoczęciu.